Witam wszystkich serdecznie. Mam nadzieję, że każdy w niedzielę aktywnie ją spędza. Ja już jestem po biegu na stadionie. Chciałem dzisiaj robić próbę pobicia 8 km, ale niestety nóżki mnie bolą, więc zrobiłem mniej. Teraz jesteśmy na naszym terenie, gdzie będą warsztaty aktywności ruchowej prowadzone przez nasze stowarzyszenie Wojownik Czasu oraz przy współpracy ze Stowarzyszeniem Aktywni, bo dzięki nim mamy ten obiekt do dyspozycji i tu możemy budować to, co chcemy zrobić technicznie 21 maja z Zakładem Aktywności Zawodowej Powiatu Wodzisławskiego. Tutaj będą się odbywać w większości te zajęcia na tym terenie. O, jedzie chyba pociąg. Przy okazji można zobaczyć, jedzie pociąg. Kolej zabytkowa. Polecam w Rybniku wszystkim. Proszę zauważyć, ten pociąg tam sobie jedzie. Bardzo dużo ludzi. O, to jest taka atrakcja tego miejsca również. Widzimy, fajnie jedzie sobie pociąg. A my wracamy do tego, co się tu wydarzy. Za mną, czy przede mną jest Tomek, który filmuje. Tomek jest instruktorem w naszym stowarzyszeniu. No i też tu będzie wraz z innymi instruktorami działał. Tu będzie nasza tyrolka, tu będzie lina aż do tamtej brzozy. Będzie super atrakcja. Będziemy mieli sprzęt atestowany. Lina stalowa atestowana, cały sprzęt związany z asekuracją i tą alpinistyczną, i tą asekuracją, która jest wymagana przy tego typu zjazdach. Tutaj się będzie to wszystko zaczynało i sobie dany ćwiczący będzie zjeżdżał na linię aż tam do tej brzozy. My tam to wszystko przygotujemy, ten zjazd, że tam to będzie wszystko przygotowane na zasadzie wykarczowania tam tej trawy, tego wszystkiego, żeby to ładnie wyglądało. Zjazd będzie podwójnie zabezpieczony, będzie lina stalowa i lina alpinistyczna. Wszystko na atest obciążenia 150 kg, więc będzie wszystko bardzo bezpiecznie. Później, kiedy zjedzie, rozepnie się ćwiczący, tam będzie przeprawa, będzie lina, ponton i będzie trzeba się przeprawić przez rzekę na drugi brzeg. Do tego będzie praca zespołowa tych osób, które tu będą. Będą mieli swoje zadania.
które będą mieli do wykonania nie tylko tutaj przy asekuracji, ale i również i przy przeprawie przez rzekę. I trzeci punkt, który jeszcze będzie tam, to będzie budowanie schronienia. To jest tu. Tu będzie super zabawa, teren piękny, wszystko logistycznie już opracowujemy, obliczenia techniczne robimy, zabezpieczenia, wszystko będzie zrobione tak, jak to ma być. Tutaj jeszcze oczywiście pomagają nam instruktorzy ze Stowarzyszenia Aktywni, którzy mają wielką wiedzę w takiej organizacji, więc tutaj będziemy mieli to wszystko. Później na tym terenie, kiedy zakończymy tą część aktywności, tutaj przede wszystkim będzie sprawa zapalenia ogniska bez zapałek i zapalniczki. No i będzie krzesiwo survivalowe. Tutaj będziemy mieli ze sobą kiełbaski, ser góralski, żurek, no ale jak te kiełbaski zrobić, jak nie będzie ognia? Więc będziemy się uczyć rozpalić ognisko w tym miejscu wyznaczonym i tu się zacznie taki mały poczęstunek, a na tych stołach biwakowych będziemy się szkolić. Będziemy się szkolić, jeśli chodzi mapa, busola. <clears throat> Będziemy różne inne informacje przekazywali, również takie informacje jak pierwsza pomoc, ale ta taka najbardziej pierwsza w sytuacji, kiedy jesteśmy w lesie, zachowanie w lesie, co zrobić w niektórych sytuacjach, które mogą nas spotkać. No i na koniec i przy tym jedzeniu będziemy sobie opowieści słuchać naszego Tomka, Czerwonych Beretów, rezerwisty. No i później się przemieścimy busami, przejedziemy na teren przystani aktywnych i tam będzie mały odpoczynek, będzie można skorzystać z wody i przygotowanie do takiej imprezy, biesiady góralskiej, ja bym to nazwał, w tawernie. Będzie profesjonal, nagłośnienie, światła dyskotekowe, będziemy się bawić. No, ja bym tego nie nazwał survivalem w tym momencie, bo będzie koryto góralskie dla każdego. No, będzie trochę tego wygodnictwa, no ale też nam jest potrzebna zabawa, jest nam potrzebna taka rekreacja muzyczna. No i wręczenie certyfikatów uczestnika tych warsztatów. Ja myślę, że będzie tego dużo, dużo będzie tego wszystkiego. Będzie naprawdę atrakcji. Ja jestem szczęśliwy, zadowolony, bo 2 kilometry dalej stąd jest mój teren survivalowy, taki faktycznie, gdzie ja tam i zimą, i latem Praktycznie chodzę na taką swoją autopsychoterapię, medytacja, ćwiczenia, tam z tą naturą w jakiś sposób się jednoczę, przygotowuję się zawsze do następnego jakiegoś takiego okresu życiowego, typu tam 3-4 dni przede mną, żeby odetchnąć od tych wszystkich spraw, które nas tyczą w tej, no niestety, ciężkiej rzeczywistości, jaka nas w tej chwili spotyka. Także tutaj 21 maja ekipa z Wodzisławia przyjeżdża i tu będziemy zaczynali. Ja to kiedyś nazwałem Miejska Szkoła Przetrwania. Ja jestem trochę daleki od tych słów survival, jakichś takich tematów typowo specjalistycznych, dlatego że no, tutaj no, nie będziemy spali jeszcze w nocy, tu nie będzie brak wody <laughs> czy brak pożywienia. Jednak tu zabezpieczamy to wszystko dla ogólnego tutaj bezpieczeństwa. Ale myślę, że <clears throat> jakiś zalążek tego jest, choćby ten zjazd na linię, to jest atrakcja, gdzie wyzwala się te endorfiny, wyzwala się ta emocja i człowiek się sprawdza, no bo pomimo, że my to zabezpieczymy podwójnie wszystko, to zawsze będzie ten taki gdzieś tam mały strach, żeby przejechać się na drugą stronę. No cóż, życzę wszystkim miłej niedzieli jeszcze. Ja jestem w tym bardzo pięknym miejscu. Jeszcze sobie trochę pooddycham. Wszystkiego dobrego. Dziękuję.